Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dawn of War'a. Tym razem Inkwizytor gra Chaosem, Plague Championem, kontra Kucyk, który gra Eldarami. To jest skórka Harlekinów, z tego co widzę. O, nie wiedziałem, że ma taką Eldarzy. No ale Eldarami nie gra, więc wielu rzeczy o nich nie wiem. <clears throat> No. Chyba trzeci mecz Inkwizytora tutaj nagrywam w sumie, tak myślę. O, bo czwarty nawet. No cóż, ale no słyszę, że jego gry są ciekawe, no to nagrywam jego gry, nie?
Your forces.
W ogóle zobaczmy te modele. Banshee i kolejni Guardianie, okej, tutaj jest Chaos Space Marine, to są Banshee. Zobaczcie Banshee jako Harlekiny. Ha. O, jakieś pierwsze starcie jest. Aha, w ogóle to jest Farseerka. Ona jest supportem, jeżeli dobrze pamiętam. A Plague Marines jest defense, przynajmniej tak według jest opisów gry zrobione. No niestety za bardzo nie znam Eldarów, więc dużo wam nie powiem na ich temat. Chaos przynajmniej znam już jako tako. Są Chaos Space Marine. To jest energię mocno? Nie. Te banshitki mogą być problematyczne, no bo nie ma za bardzo jak ich skontrować. W sumie kultyści z wybuchaniem to...
Your units fulfill your command.
Że użyję tego wybuchania. Oj, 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 oj. Słabo, słabo, słabo. Jak użył tego wybuchania, to by był ten. Eksplozji to by mu dużo dało.
You clear ground.
O, ładnie w ogóle Marines tutaj żyją. Aha, nie, ja myślę, że to idę walczył. Nie się z tym, ale dobrze mu poszło nawet. Czy dobrze mu poszło? Dostał trochę po papie, ale mogło być gorzej, jak bym szczery. No, jeden Marines mu umarł. No, jak umarł dwóch byłoby bardzo źle, a jeden to jeszcze. Tylko kultystami gorzej, bo to 12 rekwizycji za każdego, nie? Uuu, Hawagów od razu robi. Właśnie, było ciekawe. Tu kogo wystawi. Nie no, Hawoki dobrze będą. Dobre będą. Przygwozi mu całą armię i tyle będzie. Czy Farseerka potrafi daleko skakać? Chyba nie. Ona jest chyba najmniej mobilna dla wszystkich bohaterów Eldarów. Czerwony to jest nasz ten kucyk i on gra tymi, okej. O, mają pierwsze ulepszenie.
Do not lose us that power node.
Czyli generalnie buff dla Banshee. Ogólnie.
Forth poison blade.
Ciekawe sobie do tego wybuchania w ogóle Inkwizytor nie używa. Bo to jest bardzo fajna rzecz. Jakby użył tego... No, chwilkę wcześniej. O, przeciw Guardianów. Teraz by się wycofał tymi, bo oni tylko umierają bez powodu. Okej, to mi wygoni nawet, okej. No, zabijając Guardianów trochę się odbił. O, i Plexer, bardzo fajnie. Bardzo fajna gra na początek. Szczególnie jak że Has nie ma kim tak naprawdę tankować obrażeń, a taka farsyrka. Szczególnie Banshee będzie problematyczna. O, muszę odnowić właśnie tych Guardianów. O! Weapon Team. O, ciekawe.
Who among you shall rise?
No okej. Ale Kucyk ma już przewagę 100 punktów. To całkiem sporo. Gdzie są w ogóle hawoki? Bo kupił ich dawno temu i... A, ja bym ich tutaj rozstawił bardziej chyba, bo już tutaj, nie tak daleko. Nie dość, że nie ma osłony, to jeszcze nie zakrywałem tak dużo, jakby się dało. O, tutaj Space Marines zabierają. O, Eternal Wall ulepszenie, to zwiększy mi damage. Kluczowe, lecz dość drogie. I nie zawsze się go kupuje tak szybko. Znaczy ja osobiście kupuję jak najszybciej. No bo lubię. Ale tutaj na przykład teraz zostawionych hawoków miał. O, ciekawe, czy on ich widzi, nie jestem pewny. A, idealnie, dobra, udało mu się. To sobie nie musi się tymi marinesami wycofać, jakby tutaj teraz na przykład strzelał stąd. No teraz, żeby skontrolować ten oddział, to potrzebuję asaltów, a nie ma ich pieniędzy w ogóle. Kucyk ma więcej pieniędzy w akwizycji. Większą armię. Jak tam w ogóle z energią Kucyka? Tu ma podstawowe ulepszenie. Tu są dwa generatory. I ulepszenie, okej. A, już robię trzy generatory. A, usłyszał mnie chyba. Okej, co my... O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Banshee z drugiej strony. U, suppressed. U. Teraz uciekać wszystko.
Do not lose your requisition.
Jak żaden model mu nie umrze, to jest git. Chyba mu żaden nie umrze, więc... A, hawoki umarły. O, i są. Chaos Raptor, 400 akwizycji. Myślałem, że więcej kosztują. Jeśli kultyści przyjmują punkt. Tylko ja to pamiętam, że kultyści powinni ten... Swojego leczenia używać cały czas. Tutaj by sobie mogli fajnie zaflankować tych guardianów. Tak, jakiś taki inkwizytor idzie mocno w T1. Kupił sobie generatory wcześniej, dlatego spowolnił sobie trochę jednostki, ale teraz... O, czemu tych Banshee nie użył tutaj?
Fight hard.
No i trzeba uważać. <clears throat> Dobra. W ogóle tym dalej jesteście od tych ciężkich oddziałów, tym mniejsze obrażenia zadają. Ciekawostka, o. Cyk. A to ogłuszenie raptora jest bardzo fajne. Suppress. Więc są hawoki. O, dobra, zostawiły się już. O, Space Marine jest za osłoną. Bardzo ważne. Hawoki się wycofują, bo Banshee dały sprawy. Hawoki się, znaczy Weapon Team Guardianów musi się wycofać szybko, bo zaraz straci. Okej, to Farsirka zaraz się wycofa, bo nie ma szans z tym. Ale to ładnie ich odepchnął. O, generator postawił kolejny. To się szybko w te... Nie, stać go już na kolejny tier. Czemu tak szybko generator poszedł? Nie, Oj, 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 niepotrzebnie 200 rekwizycji straciłeś. No jeszcze drugi idzie. Inkwizytor będzie miał trochę później. Ale ma 2 punkty na jeden, to jest dobre. Jak tam jednostki się wycofali.
Your units fulfill
<coughs> Ale kicham, Jezus Maria.
You are losing.
No i od razu poszedł się nawalać już, nie? Bo nie ma czasu dopiero co. On się pierwszy wycofał w sumie, więc on szybciej zregeneruje siły i się ustawi, nie? Tak, na logikę. I są kultyści, tu są kultyści, no. Biegną bez problemu? No biegną. I teraz wybuch, a. Dobrze, jednak nie wybuchną, bo straci tylko mordy niepotrzebne. W ogóle Eldar poszedł w greedy właśnie w ten generator. I to Inkwizytor mógł go za to ukarać. Ogólnie tą armią w ogóle będzie tutaj do nich. Bo tutaj widać, że te jednostki poszły na dwóch kultystów, nie? A, wybuchli, a to nie robi dużej różnicy dla Banshee, bo kultyści to leciutka piechota. Inkwizytor atakuje środkiem, czy nie atakuje? Nie atakuje. No powinien, bo tutaj dwa oddziały wroga są po prawej stronie. Mógł to wykorzystać. Tutaj chodzą raptory i do widzenia to wszystko. I potem Space Marines zwykli i Havoki rozwalają to, to, to. Space Marine podchodzą. Nie wiem, czy to było zamierzone, ale pamiętajcie, że jak zdobywacie punkty, to żeby broń własnych przeciwników, bo przyjmowanie punktów, przyjmując punkty nadal można strzelać. No i teraz Chaos Space Marine, uciekajcie. Albo wchodźcie na pełny. O Jezu, masz 1,30 HP. O, wycofuj, to jest Weapon Team. O, jeden umarł.
Unholy power of the Chaos Gods.
To jest ten moment, kiedy pójść na pełnej kurwie do niego i raz tu rozwalać generator. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Ile starczy mu impetu, tyle on robił. No, drugi tier wchodzi, okej. O, Warp Spidery właśnie weszły. Oni są problematyczni. Mają duży DPS. No, widać nawet. Ale żeby ten generator rozwalić. No w sumie tyle już stoi, że chyba dał już wystarczająco dużo value, więc lepiej, żeby się dało więcej. Punktowo nie jest źle nawet. A jaki bym tu rozstawił? Bym miał zasięg tutaj. Kultyści, gdzie są kultyści? Idą przejmować punkt bardzo dobrze. Ale by się chciało, żeby ten... Wieżyczkę tutaj rozstawić po prostu, nie? Tutaj wieżyczka i by tak ochroniała obszar. No ale jakby banszetki chciały, albo guardianie tych, walić tych kultystów stamtąd, to by zawsze mieli stratę. Żeby dopiero Spiderami dojść. O, Warseerka ma Chaining Spear, czyli mocny melee idzie.
Your forces obey you.
I Rune Armor. <clears throat> Kurde, przepraszam, ale chrypka mu straszna. Black Champion jeszcze nie ma jakichś ulepszeń większych. O, T2 wchodzi i od razu Aspiring Champion. Mark of Khorne, wow, to ciekawe. Ale Mark of Khorne, kiedy jesteś blisko przeciwnika, nie jest dobrym pomysłem, żeby ulepszyć. Ale był Havoki, okej. Jeszcze mało. Ale ciekawe, o, jest Aspiring Champion teraz. Jakby Mark of Khorne powiedzmy zmienił waszych Marinesów w kornowatych, że tak to ujmę. Berserkerów, ale problem jest w tym, że to nie jest jakieś mega super dobre. O Jezu, jakie to się robi rozpierdol. O Jezu, to jakaś atomówka pójdzie zaraz. O, Mark of Khorne, czyli autokanon dostał, ale umarł mu ta jednostka bardzo. O Jezu, to mu jeszcze przeżyje? O, rozprysł go na strzępy. Tylko nienawidzę pająków osnowy, skurwysyny psy. I to cały czas ci szczera, który będzie ci bardzo boleć. Uwierz mi. To chcecie za to tych manszetki. A. Ej, dobra, wleźcie wszystkim do przodu, weź ich masakry. A, nie wycofałeś. Ale sobie jakbym poszedł do przodu, to może by dało się radę.
Prepare the inception.
No.
Feast.
Banszetki sobie muszę odnowić. On schował kustać, jeśli już ulepszę właśnie na Mark of Khorne, ulepszę się od razu umarli. Jest to duża strata niestety, ale... No, Kucyk to lepiej rozgrywał Kucyk od tego, ale nie jest tak źle. O. Właśnie bardzo dobrze, kapliczka, plus jeszcze leczenie. To wszystko się zregeneruje bardzo szybko. Uzupełnienie oddziałów pod kapliczką, bardzo fajnie. Samo jeszcze zapominam, to jest bardzo fajna rzecz. Tylko jeszcze jakbyś wieżyczkę postawił. A nie, nie chcę ci na wieżyczkę przecież. O, nie chcę ci na wieżyczkę niestety.
Masz asaltów, masz zwykłych, z Mark of Khorne. Czyli co, asalci wbijają, z Mark of Khorne podchodzą, zabijają i kultyści robią. Wow. A, ej, to nawet nie wiedziałem, że ten się da przejść, wow. Maksymalnie z boczku, z boczku, z boczku. Przyjmuję te punkty. Ja bym sobie olał to i po prostu tutaj rozwalił wszystko.
Point is lost.
Jak cała jego armia tutaj podeszła. A co ciekawy pomysł, bo macie taki widok tylko. I gdyby tu podszedł, że to są guardiany. I to wszystko by go zaatakowało, jakąś jednostkę, która by tak chciała odbić. Ha, ciekawe. O. No właśnie, o tym mówiłem, nie? Wysyła tutaj jednostki i patrzy, o, tylko guardiany. I teraz, o kurwa. Wszystko w niego strzela. No, Hawoki wróciły do gry. Wracają. Ale dobrze właśnie, że od razu ignoruje to, zabiera to. Ja bym jeszcze to rozwalał, szczególnie, że już ma czempiona. Gdzie jest ten czempion? O, jest tutaj z Maulem. Z tą maczugą. No, trzy to wszystko, szybko tutaj rozwali wszystko. Żeby kapliczki straci tak bezsensownie. No pewnie straci. A nie ma jednostek. Chyba, że się rozstają na czas. O, to by było dobre, jakby się rozstawili na czas. O. Goni go, Mark of Khorne. Marines Chaos mają... O, ładnie uszczeli, dobrze.
I fail to see the
Autrach. O, jest to ta globalka tych Eldarów, że mogę przyzwać tą babkę. Na chwilę. I coś tam robi, ale nie wiem co. Wszyscy się śmieją, że to jest do dupy umiejętność, a teraz właśnie zabiła Hałoki. Znaczy śmieją się, Cin się śmieje. Czyli jakiś taki, co gra w to turniej. No. Że jest do dupy ta umiejętność, a teraz zabiła Hawoki, więc no, jednak czasami się przydaje, jak widać.
acquisition point is slipping away.
A te Hawoki akurat zatrzymały tą całą armię, mi się przygrywało Inquisitor i by go zabił, nie? O. Chaos Dreadnought zaraz przyjdzie. No to będzie musiał Guardiany się ulepszyć na przeciwpancerne. A, co robi ten Rune Armor? Health, energia, Psychic Storm. A, czy po prostu ma Psychic Storm, jak jest pierwszy domowy. Okej. Właśnie miałem narzekać, czemu stoi cały czas tą jednostką, jak ma całą armię zdrową. Powinien pójść na flankę albo coś. Tak samo Eldarzy na przykład. Czemu Eldarzy nie atakują generatorów od razu? A, tak czy siak Chaos Dreadnought przychodzi. Power Fist i Autocannon.
Let us augment.
O, robi go na Melasa. Mark of Khorne. Hu. Okej, Webway idzie na level trzeci. Jak tam z surowcami?
Okej. Dużo nic nie robienia. O, anulował Mark of Coin idzie do przodu. No, w sumie nie dziwię się, dużo czasu by tracił. Po tej bitwie sobie może zmienić. O. Kultyści, jak nie mają dużo do roboty, jeżeli chodzi o dawanie obrażeń, to zawsze mogą leczyć, nie?
Our Blade Champion level 3.
Te jednostki od razu. Jezu, to wszystko ucieka. I jest bite wręcz przy okazji, żeby dostać większe wrażenie.
Fear us this day.
I Dreadnoughtem rozwala generatory, błagam cię. Ta mapa jest taka idealna do rozwalania generatorów.
Let us augment this
No nie musisz iść jakoś w bok, jak w innych mapach, tylko masz po prostu budować do przeciwnika. Przeciwnik ucieka, gonisz go dotąd, okej, uciekł sobie, rozwalamy generatory. Oczywiście ma tutaj blisko, żeby wrócić, ale... No to co się ma martwić.
Let the Chaos Legions march from
No właśnie, ulepszenie Brightlands Upgrade. Chaos Dreadnought jest wkurwiony, czy on poszedł full melee, kurde. Jakby mógł tego Plague Championa olać w sumie i zrobić co tego. Lorda Chaosu, który jest odporny na przygłożenie, jak się nie mylę, i przewrócenie to by w ogóle full melee area, nie? <laughs> I też idzie na tier trzeci. Ciekawe, czy będzie używał globalki, bo ma hajs na globalki, tylko z własnego doświadczenia wiem, że globalki to jest coś, na to się nie patrzy zawsze. <laughs> Tylko zapomina się. O, tu się ustawi. I strzelić go. Ciekawe, czy będzie strzelił. Może go strzelić pod tym kątem. O, może. To od razu chaos ten tutaj. Raptorzy idą. Dreadcorn wkurzony, idzie siekę robić.
Our Plague Champion has reached level 4.
Chaos Space Marine też robią siekę, bo wcale takich małych damage'a nie mają. W ogóle ich champion ma w ogóle tego, Melta Pistol. O, to nieźle.
The Farseer
Farsyka znowu umarła. Dużo umarło znowu. Znaczy, jeżeli chodzi o przeciwpancerne dla Eldarów, to za blisko się ustawi, szczególnie że wieży ma tych asaltów. No i teraz idzie mu na generator, ale on ma tyle dużo tych surowców ma, bo ich nie wydała za bardzo. Tak końca świata nie będzie. O, co tu jeszcze przyszło? A, ta atak jeszcze żyje. Jeszcze. Dobra, uciekła.
You give ground to the enemy. Fight harder.
To tak się dobrze, ale Inkwizytor się odbił tym dreadnoughtem. O jest, dwa generatory znowu postawił tu.
Your units fulfill your command.
A, mocno w energii chce pójść, jak widać. No, mam spiderami i autrachy dużo nie zrobisz, jakby naprawdę. Znaczy stąd to okej, wieżyczki cię bronią, nie? No właśnie.
Another successful
A, tego kultysta daje. No to kultyści to elo, nie? Kultyści też powinni właśnie włączyć swoje leczenie z aury i tyle. Tego nie rozwaliliś do końca, jak 11 HP zostało. Ajajaj. A, budujesz kapliczkę? No, to fajnie. Choć fajnie jakby miał jakieś demony od razu. Przy okazji, żeby te miały lepsze leczenie z kapliczki.
Your units fulfill your command.
O, jest leczenie włączone, jest leczenie włączone. No, to się szybko zregeneruje wszystko. Ale tego punkta się daje zabrać. O, właśnie, Champion podchodzi. Też mocny boy od razu. Helpa 500. Mniejsza prędkość, ale to jest ciężko przywrócić i przywrócić. No i tutaj no, wybił się na przewagę. Uhohohoho. Tak zwana opcja nuklearna, jak ja to mówię. Awatar leci do gry. A tu kultystami to przyjmuje, dobrze. Właśnie to mógłbym naprawić przy okazji. No, dał X zamiast teleporta. O, może go dopiero co użył. Czy atak da radę sobie z tym? Chaos Raptorem? Ciekawy jestem. W ogóle ma ulepszenie na jakiś lepszy mieczek. Tam włócznie raczej. Nie da sobie rady. Czyli tak jak myślałem. Ja bym zajął się na przyjmowanie tych punktów. Jeszcze nawet niekoniecznie tego, tylko tej rekwizycji na przykład mu zabrać. Tymi kultystami. Teraz jakby inkwizytor się dojebał predatorem na przykład. <laughs> Też byłoby spoko. No kurde, inkwizytor prawie całą przejął, nie? Znaczy awatar jest, no niezłą opcją, ale długo się robi dość. Jeden czołg by chyba wystarczył w sumie, żeby skontrować wszystko. O, awatar. Hello there. Dużo życia, duży damage, AOE, chyba jeden skill AOE ma taki. Zawali mieczem i ogień wszystko wybucha. Bardzo dobra piechota. Mhm. Pewnie teraz zobaczył awatara takie oh shit. Jeden strzał z melty i spierdalamy. <laughs> Prawdziwy męscy wojownicy Khorna. Niczego się nie boją. Z wyjątkiem awatara. Guardistów to można atakować, co? Ale jak wchodzi awatar, to od razu się spierdala. On stworzył własne nowe przejście, teraz stworzył właśnie. No, X-em go wycofał, no nie dziwię się. A tak teraz zawsze wykorzystał sytuację i mi odbił. Ale dobrze, że odbił. Guardian Squad, od nowa. Aha, pewnie do przyjmowania punktów, bo nie ma taniej jednostki do tego.
No, teraz Inkwizytor się przygrupował. Kultystów dać na leczenie Dreadnoughta i do przodu. Chyba. Nie wiem jak Dreadnought... O! O!
100 points.
Wielki nieczysty. Będzie walka większych demonów. Choć my, Awatar nie do końca jest takim demonem. To jest po prostu cząstka boga wojny Eldarów. Malsza... Jak to było? Malsza Keina? Jakoś tak to się...
Chaos has the upper hand.
Ciekawe jakby powiedzieć poszła walkę Dreadnoughta z Awatarem. Znaczy Dreadnought by na pewno przegrał, ale jak dużo by Awatar dostał obrażeń? To jest pytanie.
We soar on wings of fire.
O! Dzień dobry, jakaś umiejka. O, za szybko jej użył, bo skoro... Ale tak się jak powoli odbija mapę. No to atak jest bardzo mobilna, z tego co widziałem, więc... Tu przyjmuję punkt, tu rozwala generatory.
Activate one of our power.
Nie, teraz to kucyk mi się agresywnie gra, bo dużo przewag punktów ma na minusie. Ale jak mamy 4, to Predator byłby lepszy niż Wielki Nieczysty, bo Predator jest po prostu szybszy niż Awatar, po prostu bo co, strzela od niego tyłem cały czas i Awatar by nic nie mógł zrobić. A nie przeciwpancernego, nic innego. Poszedł w jedną silną jednostkę. Tak właśnie wygrałem mój mecz, jak grałem kiedyś orkami. Zrobiłem sobie po prostu czołg i mikrowałem Awatara i nic mi Awatar nie zrobił. I tak naprawdę 800 surowców poszło gdzieś, zamiast ze mną wygrać. Great Unclean One, chyba najbardziej wytrzymała jednostka w całej grze i ma dużo przeciwpiechotnego zła. Wydżygania. Oj, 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 to może zaboleć. No, zabolało. Znaczy, tymi jednostkami do walki wręcz bym walczył, jego strzelacze zajął raczej. Nie są ci. A przyjmują punkty szybko, okej. O, włączył chaos, szał chaos Dreadnoughta, że bije cokolwiek, co jemu na drodze, ale dobrze, mocno bije. Mocno bije. O! Ult chaosu przyszedł w ogóle.
Our plague champion has reached level 5.
I jeszcze przy okazji ult Eldar jednocześnie, o kurwa, jak rozpierdol. <laughs> O Jezu. Oj, oj, oj. Taki gangbang to nie lubimy. Sobie nie, bo wkusałem chwilę Dreadnoughta, a teraz znowu jakiegoś czystego fokusuję. A.
No i padł. Wielkie czysty ma 200 HP. Dreadnought też jest w gorszym stanie, ale nie jest źle. Punkt przyjęty. Tu uciekli. Black Champion zajmuje trzeci punkt. No to rzeczy GG. Choć dużo surowców w sumie masz, Kucyk, ale czasowo się nie wyrobisz. No. Tylko byś musiał mówić, nie. Fajny Prisma jakbyś zrobił, to by wystarczyło tak naprawdę. Nawet zamiast tego awatara w sumie, bo Fire Priest jest bardziej mobilny. Jedyne, co jest mobilne u Inkwizytora było, to był ten. O, Chaos Terminator jeszcze dojebał. <laughs> To jest ma full armię ma, 92 na 100, no to jest full armia, no to Chaos Terminatorze. Dzień dobry. Ale dobrze poszło Inkwizytora ta gra. O, muszę przyznać, naprawdę fajnie. Początek trochę Musała poszedł. Ale reszta jest okej. Fire Dragon Squad, no, rychło raz. Ten Fire Dragon byłby fajny na właśnie tego Dreadnoughta.
Victory was inevitable.
No się wycofał, no nie dziwię się. Niestety Kucyk gdzieś od połowy zaczął mu słabo iść. Jak full melee armia Inkwizytora okazała się zbyt dużą presję zaczęła dawać. Szczególnie, że Eldarzy są dość miękką rasą, jak mają duży, duży damage, ale mało życia i jak oni wpadną w czyjąś pułapkę, to o Jezu, przerąbane. Tym punktem zwrotu w tej grze była właśnie walka tutaj, gdzie jego cała armia była tu i armia Inkwizytora się weszła, zabiła mu Heavy Weapons Team, Banshee mu zabiła, bohaterkę mu zabiła i to już było za późno. Wszystko mu poumierało. O, tylko na Nurgla. O, fajna rzecz, no właśnie dużą ilość piechoty, ale <laughs> jedyne co miał to było ułom spiderów, bo oni uciekali całą grę. Tak w sumie jak powinni mieć, bo Black Champion piąty level, kultyści czwarty. O, w sumie w ogóle nie o kultystów, to nieźle. A, Space Marine też czwarty level. Raptor też czwarty level, to drugi. No, nieźle, nieźle. Tak czy siak, to dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. See ya.